Dynamicznie rozwijają się strefy ekonomiczne w Pyskowicach. W zakładach, które tam powstają, jak grzyby po deszczu, do tej pory miejsca pracy znalazło blisko tysiąc osób, w tym gro mieszkańców. Teraz do sprzedania jest kolejna działka w strefie przy ulicy Poznańskiej, gdzie czeka na inwestora dwuhektarowy teren uzbrojony i skomunikowany. Czyżby więc szykowały się kolejne miejsca zatrudnienia? Strefa aktywności gospodarczej w rejonie ulicy Poznańskiej w Pyskowicach. W tym jednym miejscu pracuje dziś blisko trzysta osób i to nie tylko pyskowiczan, ale i z okolicznych miejscowości. A być może szykują się kolejne miejsca pracy. Gmina chce bowiem sprzedać kolejną działkę w tym miejscu.
Ogłosiliśmy przetarg na kolejną nieruchomość gruntową z przeznaczeniem właśnie na działalność inwestycyjną, gospodarczą. Jest to działka usytuowana przy ulicy Lokalnej.
Ulica Lokalna to droga, która skomunikowała strefę z drogą wojewódzką. Wybudowało ją miasto z pieniędzy unijnych po to właśnie, by podnieść atrakcyjność strefy ekonomicznej.
Jest to teren dobrze usytuowany komunikacyjnie, w pełni uzbrojony we, we wszystkie media, także atrakcyjność tej naszej oferty sprzedaży na pewno znajdzie duże zrozumienie i po rozstrzygnięciu procedury przetargowej znajdzie się kolejny inwestor.
Działka, która jest teraz na sprzedaż, ma ponad dwa hektary, jest w pełni uzbrojona w kanalizację sanitarną, deszczową, wodociąg, sieć energetyczną i gazową. A włodarze zachęcają do zainwestowania wszystkich przedsiębiorców, chociaż jak zauważają, Pyskowice stają się powoli centrum logistycznym.
Walory komunikacyjne, bezpośredni dostęp do drogi wojewódzkiej, bliskość, bliskość autostrady A jeden, A cztery powoduje, że no, firmy logistyczne, firmy logistycznie chętnie lokują, że tak powiem, swoje inwestycje na terenie Pyskowic.
Podobnie jest z firmami zajmującymi się magazynowaniem, ale nie tylko. W mieście są bowiem także inne strefy aktywizacji gospodarczej przy ulicy Gliwickiej, Toszeckiej i Piaskowej. Tutaj zakładów też nie brakuje.
Jeżeli chodzi o uli-, ulicę, strefę przy ulicy Gliwickiej, to oczywiście Komsta, Viva Trans, Kurotek i jeszcze wiele innych, a także firmy, które funkcjonują tutaj w centrum miasta, czyli Polmarkus.
Łącznie strefy gospodarcze dają w Pyskowicach pracę ponad tysiąca osobom. To sporo jak na siedemnastotysięczne miasto. Można by więc powiedzieć, że bezrobocie w tej gminie niemal nie występuje.
Na pewno dalszy rozwój strefy właśnie stref ekonomicznych, nie tylko przy ulicy Poznańskiej, ale także przy ulicy Gliwickiej spowoduje, że tych miejsc będzie coraz, coraz więcej, a więc bezrobocie będzie spadało w naszym mieście. No i taki jest cel naszego działania jako samorządu.
Dodajmy, że w kolejnych miesiącach miasto będzie wystawiało na sprzedaż następne działki inwestycyjne.